Który język wolę, czy polski, czy śląski? Moi drodzy, tutaj nie ma czegoś takiego, który język wolę. Jŏ pochodzã z chałupy, w kerej sie właśnie gŏdŏ w tyn sposōb. My w chałupie gŏdōmy. I jŏ wōm powiym, że jŏ sie cieszã, że u mie w chałupie je takŏ tradycyjŏ, takŏ w familiji tradycyjŏ, że sie z pokolynia na pokolynie przekazuje ta gwara ślōnskŏ i swojim dzieciōm bydã chciała jã przekazać. Natomiast w mediach mówię właśnie w ten sposób, mówię czysto po polsku, żeby dotrzeć do większej liczby osób. Natomiast, no, powiem wam szczerze tak, prywatnie rozmawiam po śląsku, prywatnie zadaję się z hanysami, kerzy gŏdajōm, gŏdōm też z gorolami, czyli z ludźmi poza Śląska. I ja raczej taka nie jestem, żeby po prostu przy kimś udawać kogoś, kim nie jestem, żeby tak po prostu, nie wiem, ta osoba mnie bardziej polubiła. Wiem, że kiedyś moi znajomi sobie nie życzyli, żebym mówiła po śląsku, ale to już są moi byli znajomi. Także, moi drodzy, ja na co dzień bardziej gŏdōm po śląsku, ale nie ma czegoś takiego, że to jest lepsze niż polski. Można pisać do mnie tutaj na Instagramie wiadomości prywatnej, to jest jedna opcja. Druga opcja to nawet można wysłać list do paczkomatu, który w sumie jest podany nawet pod każdym filmem na YouTubie. No i to są takie dwie możliwości, albo pisemnie, jeśli chcesz list, to do paczkomatu, albo właśnie tutaj na Instagramie, jak i również jest jeszcze opcja, żeby napisać do mnie w e-mailu. Natomiast ja tutaj z góry uprzedzam, że ja na niektóre wiadomości po prostu nie odpisuję, bo jest ich za dużo. Po prostu jest tego masa, szczególnie w ostatnich dniach. Jest multum, multum wiadomości, to ja tylko niektóre wiadomości czytam, na niektóre odpisuję, a inne po prostu nawet i nie zdążę przeczytać, tylko lecę dalej. Staram się ostatnimi czasy bardziej tak korzystać ze swojego życia prywatnego i o to życie zadbać bardziej niż tutaj o to, żeby każdej osobie z was odpisać, bo jest tego mnóstwo i ja też tak nie chcę, żeby każdemu odpisywać, bo niektórzy mężczyźni to dosłownie liczą na coś więcej, a ja tego nie chcę. Jeśli kojarzycie trójkę dzieci z Fatimy, które miały objawienia Maryi, to ja jestem właśnie tą, która wybrała świętą Łucję. To jest w ogóle takie imię, które chyba bym w przyszłości też chciała nadać jednej ze swoich pociech, o ile Pan Bóg da. W ogóle tak a propos właśnie, tak kontynuując, to powiem wam szczerze, że teraz najbardziej mi się podoba swoją drogą imię Florentyna, bo ja robię to drzewo genealogiczne, no i tam doszłam już do 1880 roku i mam pra, pra, prababcię, która ma na imię Florentyna i jak mi się to imię ogromnie podoba, to nawet sobie nie wyobrażacie. Różańce na ręce w kolorze białym, biało-srebrnym w sumie dokładniej. Powiem wam szczerze, w torebce mam jeszcze jeden różowy, cały różowy, różowo-srebrny, o tak wam powiem wprost.
Ale pamiętam, jak odmawiałam nowennę pompejańską, to zerwał mi się z niego krzyżyk. No i to takie było jakieś nie do uwierzenia dla mnie, ale to jest szczególnie właśnie takie dziwne rzeczy u mnie się dzieją, gdy odmawiam nowennę pompejańską. Teraz obecnie nie odmawiam. Odmówiłam w sumie już sześć nowenn pompejańskich w życiu. Ja w ogóle polecam Wam serdecznie mieć dziesiątkę różańca na rękę. To nie kosztuje dużo, a naprawdę czasami można się nawet i w drodze modlić i nie trzeba się mylić później właśnie odmawiając właśnie nawet i zwykłą dziesiątkę różańca, bo łatwo się pomylić, łatwo się rozkojarzyć, a tutaj mając różaniec zawsze przy sobie, no to jeszcze tak bardziej bym powiedziała, zachęca to do modlitwy. Nie, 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 nie. Ja bym nie chciała wejść do polityki. Ja jednak mam inne powołanie. Widzę to po tych owocach, które otrzymałam od Ducha Świętego i jednak jest coś takiego, że ja kieruję się w życiu tym, co mi Pan Bóg podarował, jakieś łaski, jakieś dary i patrzę na to, co w moim życiu przynosi najlepsze owoce. Natomiast na pewno nie będzie to nigdy w życiu polityka. Uważam, że to nie jest dla mnie, to nie jest moje powołanie. Ja jak już wolałabym działać coś właśnie w kierunku Kościoła, w kierunku nawracania ludzi, jak i również właśnie całym sercem marzę o założeniu rodziny. I przy tej okazji naprawdę z całego serca dziękuję każdemu z Was za jakąkolwiek modlitwę za mnie. Dziękuję też Wam w ogóle za wspieranie mojej działalności. Dziękuję po prostu za wszystko. Tak ogólnie, kurczę, ja przeszłam w życiu taką przemianę, bo ja kiedyś byłam taka, że bałam się gdziekolwiek sama wyjść, bałam się czegokolwiek, bałam się wyrazić swoje opinie, po prostu bałam się chyba w pewien sposób tego, co ja w sercu najzwyczajniej w świecie myślałam, bałam się to publicznie powiedzieć. Teraz jestem na takim etapie fajnym życia, że ja cieszę się z tego, gdzie jestem, cieszę się z tego, jaką kobietą jestem, cieszę się z tego, jak wyglądam, cieszę się z tego, jakie mam wartości, cieszę się z tego, jakich mam znajomych. Ja po prostu lubię też przebywać sama ze sobą. Ja to tak nazywam randkami sama ze sobą, także po prostu sama gdzieś wyjść, czy to do biblioteki, do księgarni, do kawiarni, do restauracji. Ja jestem taka, że już przestałam zwracać uwagę na to, co ludzie o mnie myślą, bo ja wiem, że ludzie zawsze będą mieli do nas problem, a najważniejsze jest to, co ja i Pan Bóg o sobie tutaj myślimy, w sensie, co Pan Bóg o mnie myśli, co Jezus Chrystus właśnie mi daje w życiu, czy ja to dobrze wykorzystuję, patrzę na te owoce. Ja mam dużo myśli w głowie tak naprawdę, wiecie? A ogólnie jestem bardzo chętna, żeby podzielić się sobą właśnie u Was tam, gdziekolwiek działacie. Ja uważam, że bardzo fajnym pomysłem byłby też taki dialog, czyli ja kontra jakaś na przykład ateistka, czy kontra taka kobieta, która żyje całkowicie inaczej niż ja, ma inne wartości, albo nawet taką osobą, która ma OnlyFansa. No, ja uważam, że z tego była bardzo fajna rozmowa. Chciałabym zrozumieć drugą osobę właśnie, jak ona żyje, dlaczego ona wybrała taką swoją rolę w społeczeństwie, jak i również swój taki moment zdobycia pieniędzy w taki sposób, bo ja uważam, że najlepsze rozmowy właśnie są prowadzone z osobami, które są całkowicie przeciwne do moich poglądów. Uważam, że my wzajemnie potrafimy się czegoś od siebie uczyć. Także ja jak najbardziej jestem zawsze chętna.
Tutaj nie chodzi o to, że akurat słuchanie jej piosenki jest grzechem, bo to jest tak za dużo powiedziane. Ja w ogóle jestem taką osobą, że bardzo dużo czytam. Czytam bardzo dużo na temat symboliki, na temat słów, na temat zdań, które nawet artyści w swoich piosenkach przekazują. Oglądam te teledyski, czasami nawet sobie po prostu oglądam krok po kroku, sekunda po sekundzie, co się tam dzieje, jaka tam symbolika jest pokazana. I po prostu ja najzwyczajniej w świecie ostrzegam przed zagrożeniem duchowym. Ale ja już Wam to mówiłam, że tu chodzi stricte o to, że ja kiedyś byłam na egzorcyzmie i widziałam, co ta dziewczyna opowiadała później po egzorcyzmie za świadectwo. Jak ona po prostu doszła do tego momentu, że nagle z osoby wierzącej, praktykującej odsunęła się całkowicie od Pana Boga, właśnie również przez muzykę. Dlatego ja tak po prostu zwracam uwagę na to, że nasza dusza jest z każdej strony narażona na zagrożenie duchowe. Także nie, słuchanie tej muzyki nie jest grzechem, to nie o to chodzi, to raczej chodzi o zagrożenie duchowe. Moi drodzy, ja to powiem tak. Znowu stajemy przed wyborem mniejszego zła. No wiecie co, jest coś takiego, że ja Wam powiem wprost, że nawet bym po prostu nie mogła popierać Trzaskowskiego, dlatego że on popiera bardzo wiele rzeczy, które po prostu są złe. Sodoma i Gomora powinna Wam coś tu więcej powiedzieć. To jest akurat, to są takie miasta z Pisma Świętego, w których bardzo wiele złych rzeczy się działo i ja po prostu najzwyczajniej w świecie nie mogę popierać kogoś, kto w ogóle też najzwyczajniej w świecie wypiera się po prostu tej wiary chrześcijańskiej, tych takich prawicowych wartości. No po prostu nie mogę. Poza tym kiedyś, wiecie co, nawet zwykłe popieranie aborcji groziło ekskomuniką. Teraz widać, ten Kościół tak bardzo posunął się do przodu, że nawet niektórzy katolicy popierają aborcję, co tak naprawdę jest bardzo ciężkim grzechem. Tak tylko tutaj w ramach przypomnienia. Natomiast no, myślę, że dałam Wam odpowiedź. Tę koszulę kupiłam w lumpie w Rybniku. Ten lump nazywał się Tekstylowo i, moi drodzy, on jakoś ponad 2 miesiące temu został po prostu zlikwidowany. I ja jestem skrajnie oburzona, bo to był mój ulubiony lump. I ja kupiłam tę koszulę za 8 złotych. To po prostu najlepiej, najlepiej 8 złotych wydane na świecie, nie? <laughs> Bardzo mi się podoba, jest bardzo dobra, nic tu nie było zniszczonego i kurczę, zlikwidowali mi mój ukochany lump. Ja nie wiem, co ja teraz zrobię.